Z Pekinu udajemy się na dalsze zwiedzanie do Xian. Podróż odbywamy bardzo szybkimi chińskimi kolejami. Pociąg rozwija prędkość trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Prędkość pociągu można odczytać na wyświetlaczu w wagonie. Całą trasę pociąg pokonuje w niecałe pięć godzin z zatrzymywaniem na stacjach. W pociągu jest catering wewnętrzny, ale też można zamówić przy pomocy aplikacji kod do aplikacji na siedzeniach na konkretną stację i do konkretnego wagonu catering zewnętrzny. W pociągu czyściutko i wygodnie. Podróż takimi pociągami to prawdziwa przyjemność. Mury obronne w Xian są imponującą atrakcją turystyczną i jednym z najlepiej zachowanych przykładów murów miejskich w Chinach. Zbudowane za czasów dynastii Ming, otaczają starówkę prostokątem o długości około czternastu kilometrów. Zwiedzający mogą spacerować po murach, podziwiać panoramę miasta i poznać historię tego miejsca. Żeby lepiej zrozumieć Chińczyków, a szczególnie ich pismo, udajemy się na lekcję kaligrafii. Te wszystkie krzaczki, gdy im się bliżej przyjrzeć, mają sens. Narysować też to można, ale język polski jest jednak prostszy. Wielka Pagoda Dzikiej Gęsi, buddyjska pagoda położona w mieście Xian. Została wzniesiona w sześćset pięćdziesiątym drugim roku w czasach dynastii Tang. Składała się pierwotnie z pięciu kondygnacji. Została przebudowana w siedemset czwartym roku, w okresie panowania cesarzowej Wu Zetian, a podczas rządów dynastii Ming odnowiono jej ceglaną fasadę zewnętrzną. Jedną z wielu funkcji pagody było przechowywanie sutr i figurek Buddy, przywiezionych do Chin z Indii przez buddyjskiego tłumacza i podróżnika Xuanzanga. Gigantyczna pagoda Dzikiej Gęsi przeszła gruntowny remont w czasach dynastii Ming, a następnie została odnowiona ponownie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Obecnie pagoda ma wysokość sześćdziesięciu czterech metrów, a z jej szczytu roztacza się widok na miasto Xian.
Za czasów dynastii Tang pagoda znajdowała się na terenie klasztoru, na otoczonym murem obszarze, który był częścią miasta znanego później pod nazwą Shanang. Na tych terenach znajdowało się wówczas dziesięć dziedzińców. Ówcześni uczniowie, którzy zdawali egzaminy urzędnicze, zapisywali w klasztorze swoje imiona. Wielki Meczet z Xian jest największym i jednym z najważniejszych miejsc islamskiego kultu w Chinach. Budowany był od roku siedemset czterdziestego drugiego w pierwszym roku panowania cesarza Xuanzong ery Tianbao w dynastii Tang. Dodatki zostały wykonane podczas dynastii Song dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć, Yuan tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden do tysiąc sześćset trzydzieści osiem i Qing tysiąc sześćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Jest więc kompleksem, który reprezentuje wiele okresów architektonicznych.